Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Kocur, a to kolejny odcinek Horizon Zero Dawn. Zapraszam bardzo serdecznie. Ej, o-, oczyściliśmy kocioł Ksi w ostatnim odcinku, także możemy już przejmować takie zwierzątka jak, jak, mm, jak piłozęby, co jest bardzo ważne, i co ważniejsze, jak, jak niszczyciele. I to są, to są bardzo, bardzo, bardzo groźne przypadki, więc skaziciele i niszczyciele możemy już dominować. Także to na pewno przyda nam się w dalszej podróży. My mamy przed sobą kilka rzeczy do zrobienia. Wracamy na główną ścieżkę questów, aczkolwiek jeszcze zanim wrócimy na tą główną ścieżkę, chciałbym dowiedzieć się, na jakim, jakim cudem jest tutaj plemię, które funkcjonuje w zgodzie z maszynami. I ono jest tu, moi drodzy. Więc zrobimy tak. Przeniesiemy się tu. Tu może, bo to będzie chyba najlepsza droga taka. I stąd powędrujemy sobie do zrobić ten quest. Aktywuj misję i lecimy. Lecimy, żeby dłużej nie czekać. Tu mamy jeszcze jakiś obóz, ale to kiedyś możemy wrócić. Potem będziemy musieli w miarę szybko wrócić, żeby oddać tu questy, których mamy kilka. Ale to są jakieś takie drobne tylko rzeczy. Questy już są porobione, a my się przeniesiemy tu, bo może uda nam się tutaj jakąś... E, tutaj się przeniesiemy, bo może uda nam się tutaj jakiegoś, jakiś transport złapać. Także podróż, ciach, skorzystamy z pakietu szybkiej podróży i lecimy. No, zaczyna nam się tutaj jakby już coraz bardziej wyjaśniać sytuacja. W okolicy dwa tysiące setnego, dwa tysiące sto pięćdziesiątego roku wygląda na to, że nasza cywilizacja doprowadziła do tego, że, że maszyny były coraz, coraz częściej używane również w siłach zbrojnych i z jakiegoś powodu te maszyny się nam zbuntowały. Tyle się już dowiedzieliśmy z różnych informacji w trakcie gry. Nie wiemy jeszcze dlaczego teraz panują nad światem. Myślę, że to się rozwiąże i wyjaśni w dalszej części gry. Ale pierwsze, czy pojedyncze informacje, które tutaj do mnie dochodzą z tych wszystkich dokumentów, to, to właśnie bunt maszyn. Na pewno będzie więcej informacji na ten temat. A my tutaj powinniśmy gdzieś mieć, o właśnie, jakieś wolno chodzące sobie tutaj. O, jest tam jakiś. Yy, potrzebujemy transportu, prawda? Nie mamy konika, nie mamy.
Żal ci rośnie na drzewach?
Ojej, zobaczyli nas. Na wszelki wypadek tu zasejwujmy. I schowajmy się, bo tu jakiś już... Ktoś nas tam chyba próbuje do nas strzelać nawet, nie? Schowajmy się na chwileczkę.
Chodź, koniku.
Oni...
Nie bój się. Tylko raz się umiera.
Spokojnie, spokojnie. Przecież nic wam nie zrobiłem. Czego tu się mnie czepiacie? Naprawdę? Nie chciałem się z wami bić, bo te bardziej mnie interesują te widło, znaczy te... Te maszyny, które tu są, bo potrzebujemy transportu. O właśnie. Wielkogłowy. Dobra. Chyba udało nam się jednak z tego problemu wydostać. To teraz potrzebujemy transportu. Ciach. Nie widzą nas jeszcze. Bardzo dobrze, że nas nie widzą. O, zostały zaatakowane właśnie. Co mi da okazję przejąć tego widłogłowa i uciekamy stąd. Do widzenia. Nie jesteśmy zainteresowani tutaj żadnym konfliktem. Raczej jedziemy sobie po prostu. Potrzebny był nam transport. Dosyć długa podróż przed nami. Zerknijcie. Musimy się przedostać tutaj, tutaj koło góry. E, aż tam do... Ale tutaj nie, nie powinno być to większym problemem. Ponieważ mamy transport, to powinno to pójść relatywnie szybko. Tu tylko sobie skręcimy w prawo. Ponieważ już pomożemy dominować większość z, z, ze zwierząt, które są w grze, nawet te naj, jedne z najsilniejszych, to ciekawi mnie teraz, jak uda nam się wykorzystać to, te umiejętności, bo zdominowanie piłozęba i wypuszczenie go na przeciwników to byłoby bardzo, bardzo, coś bardzo, bardzo groźnego.
Sygnału.
U, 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 u. No dobra, przejedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Nie, nie chcemy się z wami bić, chcemy prze... No właśnie. To chyba nie był dobry pomysł. Uciekamy. Nasz wielkogłów został, walczy w naszym imieniu. Wypadałoby mu pomóc, co? Nie zostawimy konika tak w takiej sytuacji. Tylko high ground, high ground, moi drodzy. O kurde, dużo ich tam. No dobra.
Zajmijcie się swoimi sprawami.
No właśnie, może jednak nie? Może jednak nie. Trochę się szybko, w miarę szybko się uspokoili. Tylko straciliśmy konia. No, nie wyszło to zbyt dobrze. Mamy tu gdzieś po drodze coś? Może na tym można jeździć? Spróbujemy. Strasznie dużo maszyn mi tu... Tu ptaki latają. Do samego miejsca nie mamy już daleko, więc... I tu są, proszę, tu są znowu zwierzątka, także
Będę cię potrzebowała.
tym razem mamy bieg śmigacza. Śmigacz to taki chyba trochę lepszy. Ważne, że jeździ. To, to jest to, co nas interesuje. O, tam na górze mamy mamy piłozęba, którego wcale nie chcemy, żeby za, za nami pogonił. Zignorował nas. Zauważył nas, ale zignorował. A my chcemy dojechać do wioski. W, w południku powiedział nam... Dobra, musimy jechać. W południku jeden z, jeden z mnichów opowiedział nam historię o plemieniu, które żyje w zgodzie i komunikuje się z maszynami. To może być dosyć ciekawe w dalszej części naszej historii, dlatego na pewno chcemy się tam dostać i chcemy poszuka- posłuchać dalszej części tej historii.
Dostaniemy się do plemienia Banuków. Czy ten pan to wróg? Chyba nie. Na przykład nie będziemy do niego strzelali, bo on może być z tych, z tych Banuków właśnie. No nie, chyba, chyba nie są. Nie, nie są bojowo nastawieni, więc koniku chodź. Jak już tu jesteśmy. Dobra, zostań sobie tutaj. Ja sobie tylko pozbieram na strzały rzeczy, bo tu w tym koś, ko, kotle ksi, w którym byliśmy, tam była dosyć intensywna walka z, z niszczycielami. O, jakiś nowy motyw dźwiękowy się nam tu. Śmiesznie. Śmieszna ta wioska taka na górce. No dobrze.
Stało się personalny klif. Agent Marada powinien już być na placu targowym.
Agent Marada powinien być na placu tego. A w ogóle, to zobaczcie, technologie mają.
To, co Kardża nazywają kulturą, ja nazywam żądzą pokla...
To są. To nie są Banukowie, to są Asramowie, także to... To jest ciekawe, że to nie jest plemię Banuków.
Mam dwie sękaty łapy i umiem ich użyć. Zawsze będę mieć broń.
Dobra.
Powiem ci, co lubię. Brzdęk młota o stal.
Dzień dobry.
Gdzie ten od Marada? Miał mnóstwo czasu.
A, to nie ten quest robimy.
Poszukajmy go.
To jest jednak quest, quest naszego kolegi
Cienia musi... Nie ma mowy, aby dali Ersie radę twarzą w twarz.
Erenda.
Przyszła wiadomość, że...
Także przyjechaliśmy w złe miejsce.
Myślałam, że jest...
No dobra, szukamy, szukamy agenta Marada. Ognisko. Potwierdź ścieżkę.
Ktoś niedawno stąd ruszył. W pośpiechu.
No dobra, poszukamy agenta Marada. Dobrze, to to jest jeden i tak z questów głównych, także... Tylko się zdziwiłem, że to nie są Banukowie, tylko Osramowie. No dobra, tu gdzieś poszedł kolega. O, tu coś się działo. O, to był chyba agent Marada.
To ten od Marada. Wygląda na robotę zbójów Dervahla.
Może dlatego, że coś znalazł. Popatrz. Chyba narysował tę mapę własną krwią.
Racja. To taka mapa, że musi gdzieś prowadzić.
To pewnie Smolny Klif. Zaznaczył punkt na północy. Może tam jest Dervahl.
Moi ludzie czekają za miastem. Później się tam spotkamy.
Hmm. No i dobra, i teraz pytanie. Czy chcemy to kontynuować, jadąc znacznie dalej na północ? Czy też chcemy jednak iść do Banuków? E, sprawdźmy sobie, gdzie była ta misja główna. No to jest to, co robimy, no. Czyli to... A misje poboczne to jest właśnie gdzieś. Po, poszukaj obozu Banuków. Gdzie to by było? Pokaż na mapie, gdzie to jest. A, dużo, dużo dalej. Gdzieś tu koło naszego, koło naszego, bliżej naszego, naszych terenów Nora. Czyli tu byśmy się musieli dostać aż tutaj, tak? Dobra, skończmy na razie to w takim wypadku, a w następnym odcinku pojedziemy sobie do Banuków. Przepraszam za namieszanie. Czyli wracamy do misji głównej. Aktywuj misję, lecimy. Dużo tu się co prawda nie, nie wydarzyło, ale rozumiem, że i tak musimy iść tędy. Wydostać się z wioski jednak pewnie, nie? O, Sarowie wcale nie są zadowoleni z tutaj z obecności Kardża w pobliżu wioski. Nasz wierny rumak na nas czeka, także skorzystamy z transportu, żeby tam się dostać szybciej. Ciach. Cześć, koniu. Znaczy się śmigaczu.
O, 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 o. Drogi pilnują. Niefajne. Niefajne. Piłozęby. Ale my tu już mamy sposoby na piłozęby. Tylko potrzebujemy krzaków. Gdzie tu są jakieś krzaki? Tu są krzaki. O właśnie, i tak się robi piłozęby. I prawie wyszło nieciekawie, bo się nie... No właśnie. I ten piłoząb już będzie tutaj po naszej stronie. Super. Jak są dwa piłozęby, dogadaj się z jednym. I pomóż drugiemu. Który jest ten? Pytanie tylko, czy nie zabija mojego, swojego własnego. Który jest mój? Mój jest ten z niebieskim. Bardzo ładnie. Dobry piłoząb, dobry. Dobry kotek. Chodź, idziemy dalej. To są niszczyciele, a nie piłozęby. Piłozęby są chyba większe trochę. Jest was tu więcej? O, krokolud tam jest. I znowu są dwa. Oj, oj, są, jest was więcej niż dwa. I moglibyśmy to zrobić dokładnie tym samym sposobem, bo możemy z, z, przejąć krokodylaka. Możemy? Możemy.
Szkoda, że nie da się szybciej.
Uuu, jaj, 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 to nie było udane. Ty czujko, ty. Czekamy. Dobra, już nie potrzebujemy krokodyli. Kurde, mają zasięg dosyć duży.
No dobra, chyba, chyba sobie poszły. Prawie wyszło nam to przejmowanie. Nie do końca jednak tak, jak chyba miało być, ale... Ale dobra, znaleźliśmy jakieś następne ciekawe miejsce. O, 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 o. Czyli mamy jakiś obóz kardża, tak? Kardża cienia. Którego pilnują maszyny.
Maszyny. Chyba zostały skute.
Dervahl to majster. Pewnie na nich eksperymentuje albo rozbiera je na części.
Może dam radę trochę namieszać. Pójdę przodem. Czekajcie, aż zaczną walczyć.
Dobra, brzmi jak plan.
Brzmi jak plan. No dobra, tylko czy chcemy tutaj... A, jest nas tu więcej. Dobra, są dwie maszyny. Pytanie, czy ja będę mógł zdominować tą maszynę. E, bo to chyba by było najważniejsze tutaj. Niszczyciel... No, zobaczmy. Co... Nie mogę go zdominować. A one są tu przyczepione po prostu.
Zaraz zrobi się paskudnie.
Mam nadzieję.
Tylko w takim wypadku, co nam to daje, że one są tutaj przyczepione? A, chłopaki już pobiegli do wioski bezpośrednio. Ja bym nie zostawiał ze sobą dwóch maszyn z tyłu na plecach. Dobra, chyba nie mamy wyjścia. Chodzimy do wioski w takim wypadku.
Intruzi! Wypuścić maszyny! Strzelać w łańcuchy!
No dobra, a maszyna wyeliminowana.
Nie ma ich tu zbyt wielu, więc powinniśmy tą sprawę relatywnie szybko załatwić. <gasps> Zabili na maluj! Dobrze z łuku strzelają. No, ciekawe. Chyba nie do końca tak miało być. Te maszyny są skute. Czy ja mogę wy wypuścić jakoś te maszyny? Czy ja bym na przykład strzelił w te łańcuchy? O, wypuszczona została. Czekaj, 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 niech ona sobie tam idzie do... i tam rozrabia im w tym. No właśnie. Poszła robić porządki, to tam drugą im też wypuścimy.
Do mnie, załatwić ją!
Ludzie Dervahla. Zaraz zrobi się paskudnie.
Mam nadzieję.
Aj, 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 aj. Miałaś nam pomagać tym maszyno. Okej.
Patrzę w ich stronę!
No, taki sojusznik na pewno nam się bardzo przyda. O właśnie. Do miasteczka. I to było po tak, jak, jak powinno być zrobione od początku. A poczekajmy, aż on tam posprząta. Tu, tu gdzieś z, z góry.
Bardzo ładnie sobie tam robi porządki. Idź dalej, idź dalej, nie przejmuj się. O właśnie.
Ersa musi gdzieś tu być. Musi. Znajdźmy ją.
Dobrze, tylko teraz jeszcze mamy trochę mały problem, bo mamy tą maszynę, która um, się zaraz jej się skończy dominacja. Bo niestety nie mam wykupionego w punktach. No wiem, że trochę zgłupiałeś, bo jestem po twojej stronie, ale się podpaliłem, ale trzeba tam zrobić porządki. Zanim, no właśnie. Tu jest jeszcze biedna czujka, którą też trzeba zabić na wszelki wypadek. No dobra. Okej. Porządki zrobione. Wioska spacyfikowana. Zobaczymy, czy jest tu Ersa, ale w następnym odcinku. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.